Dzień dobry, tu Monika z Kawałka Raju. Dzisiaj chciałabym krótko opowiedzieć o tym, co to znaczy rozwój osobisty. Rozwój osobisty to jest szereg działań, które każdy z nas może podejmować, w skrócie po to, żeby być coraz lepszą wersją siebie. Ten rozwój osobisty może się dziać na czterech różnych płaszczyznach. Pierwsza i najczęściej spotykana i taka, o której na pewno wiesz, to jest rozwój fizyczny. Co jesz, jakość Twojego snu oraz ćwiczenia fizyczne, czyli wszystko wokół naszego ciała. Do tego także zaliczamy trochę szerzej środowisko, w jakim funkcjonujemy, to w jaki sposób, nie wiem, nawet mamy posprzątany dom, jakim powietrzem oddychamy, czy stykamy się z naturą i możemy naładować się jonami ujemnymi od natury, czy nie. Jakby wszystko, czyli wszystko wokół tego, żeby nasze ciało pozostawało zdrowe, rozwijało się, było silne, zdrowe i jak najdłużej e, trzymało fason, mimo upływających lat. Drugi obszar rozwoju osobistego to obszar umysłowy, czyli wiedza, którą przyswajamy oraz umiejętności, które są wynikiem tej wiedzy. Czyli to, czego uczymy się w szkole, to, co czytamy, to, czym karmimy nasz mózg, który jest narzędziem analitycznym do tego, żeby pomóc nam podejmować w życiu trafne decyzje. Trzeci obszar to jest obszar emocjonalny. I tutaj mamy do czynienia z rozumieniem po pierwsze własnych emocji, czyli tego, jak wydarzenia wpływają na nas, na nasze ciało, na to, jak my reagujemy na te wydarzenia. Na ile my możemy sobie, na ile sobie radzimy ze stresem i jak sobie z tym stresem radzimy, jakie, jak uzewnętrzniamy nasze emocje, na ile my jesteśmy w stanie wychwycić negatywną emocję odpowiednio wcześnie i dopasować reakcję w taki sposób, w jaki chcielibyśmy, a nie, żeby nasza reakcja emocjonalna rządziła nami. I czwarty i ostatni obszar rozwoju osobistego to rozwój duchowy. To jest odpowiedź na naszą potrzebę bycia w kontakcie z czymś poza nami, z czymś, co jest większe od nas. Może to być kontakt, żywy kontakt z Bogiem. Modlitwa nam może taką potrzebę zaspokajać. Medytacja, rozumienie naszej rzeczywistości i bycia w tej rzeczywistości w taki sposób, który nam jakby ułatwia to funkcjonowanie i daje nadzieję na przyszłość. Ja w Kawałku Raju, w tej przestrzeni dla kobiet, na pewno będę się zajmowała rozwojem duchowym, także emocjonalnym, ale także będę dzieliła się wiedzą, która Wam pomoże. Ta wiedza czasami będzie także dotyczyła naszego funkcjonowania fizycznego. Także prawdopodobnie wszystkie te cztery tematy w jakiejś formie będą się tu pojawiały. Dziękuję Wam.